Przez góry strome i morza słone przepłynę wiatrem, przerzucę mosty na drugą stronę, twój ślad odnajdę. Na miłość nigdy nie jest za późno, jej kształt odnajdę. Gdziekolwiek jesteś, gdziekolwiek będziesz, gdzie ty, tam ja. Ale najbardziej dziękuję za to, że jesteś mamo, że jesteś mamo. Bo tym, że jesteś, zawsze pomagasz prostować plecy, gdy życie smaga. Dziękuję, mamo.
W tym okresie kierował nią Szymon Szurmiej. Kiedy zobaczył Annę, powiedział, że to talent niesamowity. Od dawna nie spotkał tak pięknie śpiewającej dziewczyny. Ukuł nawet takie stwierdzenie, że w głosie Anny jest anielski śpiew, że Anna śpiewa swój własny teatr poezji.
Bal u Posejdona kumpla, brodatego jeszcze dzisiaj w oczach mam. Banda roztańczona gwar i śmiech z niczego ty, od paru chwil cię znam. Tańczę w twych ramionach, wszystko z oczu znika w wibrującym barw tumanie. Tylko uporczywe granie mówi, że to tobą jest oczarowanie.
Kiedy po paru miesiącach oświadczyłem się Annie, wypadła jej szklanka z dłoni i powiedziała do mnie:
Widzisz, Zbyszku, co ty ze mną robisz? A może ja nie jestem na to gotowa? A może jestem zła, kapryśna?
Aniu, Ty jesteś aniołem, a aniołowie nie są źli.
Kto ma takie dziwne oczy? Eurydyka. Kto ma takie dziwne usta? Eurydyka, Eurydyka. Wiatr tańczy ulicami, wiatr kołuje jak pijany. Dni rozwiały się jak przędza. Został tylko, został tylko czarny kot. Uśmiechaj się, do każdej chwili uśmiechaj, na dzień szczęśliwy nie czekaj, bo kresu nadejdzie czas, nim uśmiechniesz się chociaż raz. Pamiętam małe białe miasto w ciepłym świetle dnia. Południe puste i wypalone słońcem aż do dna. Leniwy czas w uliczkę tę prowadził nas. A jeżeli mnie pokochasz, a jeżeli, to będziemy dwa słowiki w oczach mieli. To będziemy z nimi śpiewać całe noce, przytuleni, otuleni nieba kocem. To pójdziemy rankiem przez jabłonie, to nam zarżą mgły porannej białe konie. Jedna chwila, jedna chwila wystarczyła, takich chwil mi więcej daj. Chwil, o których każdej nocy będę śniła, więcej dla mnie znajdź.
Jestem pewny, że tam, w niebie, wśród tych wszystkich chórzystów, którzy tam są, zajmujesz jedno z pierwszych miejsc.
Wszystko w życiu ma swój kres. Nie wie, kto kocha. Tylko sygnał SOS i katastrofa. Skąd róża zwiędnie bez, tak się kończy strofa. Wszystko w życiu ma swój kres. Tak jest. Skąd róża zwiędnie bez, tak się kończy strofa. Wszystko w życiu ma swój kres. Tak jest.